Przedział służbowy Radia Express F M.
Artur Maciaszczyk, witam. Dzisiaj rozmawiamy o funduszach europejskich. Naszym gościem jest starszy akredytowany konsultant funduszy europejskich, pan Roman Prusak z Kancelarii Podatkowej Fiskus. Witam.
Dzień dobry, bardzo witam serdecznie Państwa.
Śląsk wykorzystuje fundusze unijne generalnie znakomicie, ale jeżeli chodzi o te z zakresu okołoturystyki, to już nie radzimy sobie tak dobrze.
Tak, problem jest z pojęciem okołoturystyka. Przeciętna firma nie wie, z czym to się je. A okołoturystyka takiej branży faktycznie nie ma, bo jest to konglomerat, pomysł, tak, w naszym województwie, w dotacjach unijnych. Chodzi o wszelkie, wszelkie inwestycje, które mogą przyczynić się do wzrostu ruchu turystycznego. A więc wchodzą tu od takich trywialnych rzeczy jak budowa drogi, czy W C tu, czy parkingu przy obiekcie turystycznym, po S P A, czy parki tematyczne typu Dinolandia, typu, nie wiem, tor samochodowy. Ma to generować ruch turystyczny.
To są pieniądze wydane po to, żeby generować pieniądze z turystyki de facto.
Taka jest idea te, tego akurat działania. Nie jest to na gastronomię i nie jest na hotel, czyli na noclegi, ale na wszystko, co jest z tym związane. Człowiek przyjeżdża, śpi i je i chciałby coś jeszcze robić, tak? Czyli wyciąg narciarski na przykład, konie, woda w każdym, w każdym wariancie do wykorzystania, muzeum prywatne, prywatny zamek, prywatny pałac. To wszystko jest około turystyka.
Ile funduszy nam zostało właśnie na wykorzystywanie w ramach tej okołoturystyki i jak nam się udaje wyciąganie tych funduszy unijnych, bo generalnie z funduszami unijnymi na Śląsku jest bardzo dobrze.
To jest ostatni nabór rzeczywiście w programie przewidzianym. Jest na to około ponad sześć milionów euro przewidziane. No nie jest to bardzo dużo. Do tej pory, jeżeli chodzi o fundusze, dotacje na turystykę i okołoturystykę, są one wykorzystywane w całości. I myślę, że też tak będzie. Aczkolwiek w tym konkretnym działaniu trzy dwa jeden okołoturystyka dla przedsiębiorców, no jest problem ze zrozumieniem, na co to jest.